Towarzysze, więc razem będziemy zwiedzać dzisiaj region łódzki. Zacznijmy tutaj od zaprezentowania pewnej ładnej wsi, Feliksówka, na cześć Feliksa Dzierżyńskiego. Tutaj mamy inną ciekawą wieś o nazwie Józefów, oczywiście na cześć towarzysza Stalina. Tutaj z kolei mamy wieś Jeżewo na cześć Jeżowa. No mamy jeszcze tutaj mamy wieś Moskwa, więc już wiadomo, z czym to się ma kojarzyć. No ale specjalnie tutaj na mój przyjazd jeszcze rewolucji nie przeprowadziłem, ale możecie zobaczyć, że zarówno ja, jak i mój brat doczekaliśmy się już upamiętnienia. Mamy tutaj wieś Michałów i wieś Florianów, więc no, wszystko wskazuje na to, że bracia Nowiccy no, są predestynowani do tego, żeby odegrać wielką rolę w ruchu rewolucyjnym. Pozdrowienia z Łodzi.